Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę poruszyć temat uwarunkowań, które czynią zadość temu, że dieta ketogeniczna nie sprawdzi się w pełni i prawdopodobnie nie będzie Ci dane doznać wszystkich pozytywnych efektów diety ketogenicznej. W związku z tym, kiedy dieta ketogeniczna nie działa. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do meritum sprawy, chciałbym Cię prosić o subskrybowanie kanału i dawanie łapki w górę, no i oczywiście zadawanie pytań i komentowanie pod warunkiem, że to, co robię, Ci się w jakiś sposób podoba. Ten kanał to miejsce, w którym znajdziesz informacje na temat optymalizacji psychofizycznej, głównie za pomocą biohackingu i dietetyki, czyli odpowiedniego odżywiania. Zatem, przechodząc do meritum. Gdy mówimy o diecie ketogenicznej, która ostatnio staje się bardzo, ale to bardzo popularna, istnieją pewne uwarunkowania, w przypadku których dieta ketogeniczna się nie za bardzo sprawdzi. Zatem kiedy dieta ketogeniczna nie działa? Kiedy stan ketozy nie będzie czymś, co będzie trwałe i kiedy zazwyczaj ten stan ketozy będzie czymś, co będzie przerywane. Otóż chciałbym Ci powiedzieć po pierwsze o uwarunkowaniach związanych z naszą mikrobiotą. Jest to element, który bardzo często jest zaniedbywany, pomijany i rzadko kiedy bierze się to pod uwagę w przypadku, gdy mówimy o rozpoczynaniu diety ketogenicznej. Otóż gdy mówimy o Twojej mikrobiocie, wyobraź sobie, że przeprowadzono badania, kiedy to wyodrębniono trzy enterotypy, czyli takie trzy grupy bakterii, które narzucają sposób pozyskiwania energii. I tak, mamy enterotyp Prevotella, mamy enterotyp Bacteroidetes i mamy enterotyp Ruminococcus. Gdy mówimy o tym pierwszym, to jest enterotyp, który predestynuje Cię do stricte diety wegańskiej, wegetariańskiej, kiedy to duża ilość węglowodanów i błonnika będzie działała na Ciebie świetnie i doskonale. Bacteroidetes to dieta właśnie, kiedy to ilość tłuszczów nasyconych może być znacznie wyższa, mięsa może być pod dostatkiem, no i węglowodanów też nie będzie tam na przykład dużo, ale mogą być obecne. Ruminococcus natomiast to enterotyp, który będzie Cię predestynował do spożywania większej ilości węglowodanów, węglowodanów złożonych, ale i węglowodanów prostych. To oczywiście w przypadku tych enterotypów mają one swoje zalety, mają one swoje wady. Czyli pierwsze uwarunkowanie, kiedy Twój enterotyp nie jest właściwy i odpowiedni do diety ketogenicznej. Oczywiście dobra wiadomość jest taka, że możesz go dostosować, ale o tym za chwilę. Kolejna sprawa i to druga płaszczyzna, kiedy to dieta ketogeniczna się nie sprawdzi, to przewaga hormonów zużywających. Otóż wyobraź sobie, że mamy tak hormony główne, które wpływają w zdecydowanej mierze na naszą sylwetkę, na nasz stan zdrowia. I te główne hormony to z jednej strony hormony zużywające, czyli kortyzol, adrenalina, noradrenalina i z drugiej strony mamy hormon budujący, jakim jest insulina, najsilniejszy zresztą hormon budujący. Budujący nie tylko mięśnie, bo i również tkankę tłuszczową. Zależy to od ogólnych uwarunkowań i tego, w jaki sposób informujemy nasz organizm za pomocą pożywienia. Bardzo ważne jest to, że powinna być równowaga. I ważne jest również to, że jeżeli jeden hormon jest wysoko, czyli insulina jest wysoko, to automatycznie druga szala będzie delikatnie opadać. I odwrotnie, jeżeli jedna będzie wysoko, to druga będzie opadać i organizm będzie starał się przywrócić równowagę. Czyli tak naprawdę mówimy o ciągłych dostosowaniach. No dobrze, ale teraz przejdźmy do szczegółów. Tak naprawdę mikrobiota ma na nasz organizm niesamowicie duży wpływ. Pamiętajmy o czymś takim jak oś jelitowo-mózgowa, kiedy to właśnie Twoja mikrobiota ma wpływ na to, jak na depresyjne nastroje, jak i oczywiście bardzo dobre nastroje. Ma wpływ na to, czy się możesz skoncentrować, czy się nie możesz skoncentrować, czy dobrze śpisz, czy niedobrze śpisz i tak dalej, i tak dalej. Tych wpływów jest bardzo, bardzo dużo i w zasadzie można by powiedzieć śmiało, że gdy mówimy o jakimkolwiek schorzeniu albo odchyleniu od stanu zdrowia, najpierw prawdopodobnie wskazane byłoby szukać na poziomie mikrobioty, a później dopiero we wszelkich innych miejscach, które prawdopodobnie poprzez mikrobiotę zostały w jakiś sposób ukształtowane. Teraz tak. Prevotella, czyli enterotyp wegański, wegetariański. Jeżeli masz taki enterotyp, to prawdopodobnie duża ilość tłuszczów nasyconych i mięsa będzie dla Ciebie bardzo, ale to bardzo nieprzyjemna. Oczywiście, tak jak mówimy, proces adaptacji może sprawić, że tak naprawdę ta mikrobiota się zmienia, bo badania pokazały, że nawet po 4 dniach już ta mikrobiota się zmienia. Natomiast tak czy siak powiedzmy ta ilość bakterii właśnie z tego enterotypu Prevotella będzie powodowała, że to nie będzie maksimum szczęścia i wydolności psychofizycznej, jaką możesz osiągnąć na diecie ketogenicznej i może to stanowić pewnego rodzaju problem. Tak jak powiedziałem, może jesteś w stanie się dostosować, ile to czasu zajmie, nie wiadomo. Natomiast, no cóż, być może tutaj jest to kwestia lepszego dostosowania Twojej diety wegańskiej, wegetariańskiej, kiedy to będziesz czuć się dobrze. Bacteroidetes, czyli ten enterotyp, który bardziej będzie Tobie odpowiadał pod względem diety ketogenicznej. No i tutaj faktycznie, czy mięso, czy tłuszcze nasycone, czy nabiał, czy niewielka ilość węglowodanów, to jest wszystko to, co będzie Tobie sprzyjało. Natomiast pamiętaj o tym, i to często powtarzam, pamiętaj, jakie są produkty na wyjściu, jeżeli chodzi o dietę stricte mięsną i tak jak są ludzie, którzy żyją na diecie karniwora, na przykład 10 lat, pamiętaj o tym, że tak, organizm być może nie będzie miał problemów z chorobami degeneracyjnymi, ale stan ketozy to stan czystego zużywania organizmu, w związku z tym tutaj bym się nad tym mocno zastanowił, czy aby na pewno nie prowadzić węglowodany i błonnik. Zresztą o tym często mówię i powtarzam. Ruminococcus, czyli enterotyp, który będzie predestynował Cię do spożycia większej ilości węglowodanów, węglowodanów złożonych, skrobi opornej <clears throat> i skrobi ogólnie różnego rodzaju. No i oczywiście węglowodanów prostych, czyli coś, co będzie sprawiało, że Ty na węglowodanach będziesz optymalnie funkcjonować. Zauważ tutaj, ja bym tą płaszczyznę zamknął takim wnioskiem. Jest profesor, który prowadzi badania odnośnie stabilizacji poziomu cukru u swoich pacjentów. I okazuje się, że u jednego pacjenta spożycie marcepanu będzie bardziej korzystne pod względem stabilizacji poziomu cukru niż spożycie ryżu brązowego. Mikrobiota to jest tak zasobny ekosystem, gdzie w zasadzie niepodobna porównać go do flory i fauny funkcjonującej na Ziemi. Jest to bardzo skomplikowany ekosystem, który jest unikalny. W Twoim przypadku specyficzny. Jest to pewnego rodzaju odcisk palca, który jest swoisty dla Ciebie. W związku z tym dopasowanie diety właśnie do Ciebie, diety, która będzie odzwierciedlała Twój tryb życia, który odcisnął się na mikrobiocie, to jest kluczowe zagadnienie. Stąd też czysta dieta ketogeniczna nie musi być optymalnym rozwiązaniem dla Ciebie, bo być może jest to dieta low carb albo dieta high carb, bo na przykład Twój enterotyp do tego Cię predysponuje i predestynuje. Teraz, gdy mówimy, druga płaszczyzna, gdy mówimy o takich uwarunkowaniach, z którymi bardzo często się spotykam, dlatego też, no cóż, będąc hipnoterapeutą klinicznym, trenerem medytacji mindfulness, staram się jakby te informacje przekazywać i pchać do przodu. Jeżeli u Ciebie dominuje stres, to on rodzi pewne konsekwencje. Pamiętaj o tym, że stres to nie tylko stres emocjonalny, ale wszystko to, co podwyższa Twoją adrenalinę, noradrenalinę i kortyzol. W związku z tym stres to również stres fizjologiczny, czyli nazbyt duża ilość wysiłku fizycznego. W związku z tym bardzo często przed tym przestrzegam. Nie biegaj, jeżeli jesteś osobą niewprawioną, jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę. Tak, wiele osób się będzie wypowiadawało, że ja już biegam od 20 lat, no i nic mi się nie dzieje. Okej, to nie jest dla biegaczy, tak? To nie jest informacja dla biegaczy. Kolejna sprawa, stres biochemiczny, czyli duża ilość zanieczyszczeń. I zauważ, jeżeli te czynniki zewnętrzne będą podbijały Twoje hormony zużywające, automatycznie organizm będzie starał się wyrównać, wrócić do równowagi i będzie starał się zbudować za pomocą hormonu budującego, jakim jest insulina. W związku z tym ta insulina będzie ciągle wzbudzana. Będzie to insulinoporność, która również może występować na diecie ketogenicznej, bo nie jest to panaceum na wiele problemów. Jeżeli nie zadbasz o odpowiedni, optymalny poziom stresu dla Ciebie pod każdym względem, to prawdopodobnie dieta ketogeniczna również się nie sprawdzi, co zresztą często powtarzam, ponieważ organizm będzie dążył do równowagi. Pamiętaj, że dieta ketogeniczna uruchamia w dużym stopniu u wielu osób te hormony zużywające, w związku z tym, jeżeli będzie to jeszcze skomponowane i zestawione razem ze stresem, którego doświadczasz na co dzień, no tutaj mamy klęskę murowaną i tak w ten sposób właśnie dieta ketogeniczna może doprowadzić do insulinooporności, może doprowadzić nawet do poważnych zaburzeń gospodarki cukrowej, może doprowadzić do zubożenia mikrobioty. Pamiętaj o tym, błonnik, węglowodany. To są rzeczy, które oczywiście wiele osób powie, że nie jest to niezbędne do życia, ale myślę, <laughs> wydaje, że tego rodzaju poziom rozważań nie jest słuszny. No i do szybkiego zużycia organizmu. Wiele osób przytacza, powiedzmy, przykład Inuitów, którzy na diecie ketogenicznej przecież potrafili funkcjonować całe życie. Tak, ale Inuici żyli bardzo krótko i pamiętaj o tym, że jeśli jesteś kobietą w wieku 35 lat plus, mężczyzną w wieku 40 lat plus, to przewaga hormonów zużywających zaczyna rosnąć nad hormonami budującymi. No i tutaj dobrze było tą dietę dopasować, ponieważ jeżeli nie będziesz przeciwdziałać stresowi, nie będziesz w jakiś sposób starać się tym wszystkim zarządzać, to dieta ketogeniczna nie będzie również rozwiązaniem, które się u Ciebie sprawdzi. Stąd też, no cóż, nawiasem mówiąc, często u osób, które mają 40+, plus, na przykład wprowadzam niewielkie ilości węglowodanów okresowo, które powinny być dostarczane w określonych, w moim przekonaniu, porcjach, na przykład w postaci skrobi opornej W zależności oczywiście od osoby, dostosowując już specyficznie pod daną mikrobiotę, czyli czytaj pod dany tryb życia. Podsumowując, dieta ketogeniczna nie jest panaceum na wszystko, nie jest rozwiązaniem idealnym, pod warunkiem, że dostosujesz to do swojego trybu życia i weźmiesz pod uwagę pewne uwarunkowania, które chciałem Tobie niniejszym naświetlić. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Pamiętaj, subskrybuj kanał, zadawaj pytania, komentuj. No i cóż, najlepszego pozdrowienia dla Ciebie. Trzymaj się, cześć.